Dzień dobry, witajcie kochani w piękny słoneczny poranek. Zapraszam Was do tego, żeby razem ze mną pogimnastykować się, poćwiczyć rytuały tybetańskie, wzbudzić w sobie wulkan energii po to, żeby mieć moc przez cały dzień na wszystkie zadania, które macie na dzisiaj zaplanowane. W trakcie tej gimnastyki skupiamy się na sobie, tylko na tym, co jest tu i teraz na naszym ciele, po to, żeby można było wyczuć, w jakiej intensywności, w jakiej ilości wykonywać każde z ćwiczeń. A co to są za ćwiczenia? Są to specjalnie opracowane ćwiczenia po to, żeby nie tylko uruchomić wszystkie mięśnie w naszym ciele, a przynajmniej jak najwięcej z nich, ale również po to, żeby uruchomić wiry energetyczne i żeby przepływ energii przez nasze ciało był niezakłócony, bo tylko wtedy nasze ciało może dobrze funkcjonować, wszystkie organy mogą być w zdrowiu i dzięki temu możemy być jak najdłużej sprawni, zdrowi, piękni i młodzi. I właśnie dlatego ja podjęłam to wyzwanie, żeby każdego dnia wykonywać te rytuały, żeby od tego właśnie rozpoczynać dzień, ale Wy możecie wykonywać je wtedy, kiedy jest to dla Was najdogodniejsze, ponieważ wszystkie moje nagrania pozostają w sieci i można z nich w każdej chwili skorzystać. Pamiętajcie tylko o tym, że jeżeli dopiero zaczynacie ze mną tę przygodę, to rozpoczynajcie powoli. Instrukcja mówi, że od trzech powtórzeń zaczynamy w pierwszym tygodniu i co tydzień zwiększamy sobie o dwa, żeby powoli dojść do dwudziestu jeden, która jest maksymalną liczbą, jaką ja wykonuję. W trakcie gimnastyki pijemy wodę. Koniecznie przygotujcie sobie szklankę z ciepłą wodą i świadomie oddychamy. Wykonujemy świadomie oddech, skupiamy się na tym oddechu, bo on jest fantastycznym narzędziem do tego, żeby poradzić sobie z napięciami. Pozwala nam z tymi napię- te napięcia uwalniać z ciała i uwalniać ból. A zaczynamy od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli i dzisiaj wprowadzamy myśl oddycham całą sobą. Oddycham całą sobą i z tą myślą rozpoczynamy. Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, wyciągnij sylwetkę w górę, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, odblokuj kolana, połóż dłonie na brzuchu i zaczynamy oddychanie, wciągając powietrze nosem. Uruchamiamy w tym momencie mięśnie brzucha, wtłaczamy to powietrze głęboko i w tym momencie mamy brzuch napełniony jak balonik. Chwilę wytrzymujemy i rozluźniamy napięcie, wypuszczamy powietrze. I tak licząc do pięciu wdech i do pięciu wydech. Powoli, spokojnie przyzwyczajamy się do tego rytmu.
I cały czas oddychając, składamy dłonie na wysokości klatki piersiowej i przechodzimy do pierwszego rytuału, którym jest wirowanie wokół własnej osi. Skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Żeby nie zakręciło się w głowie, to głowa pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, kiedy ciało będzie już obrócone maksymalnie i dopiero wtedy szybko odwraca się głowa, a za nią podąża ciało. Zgodnie z instrukcją wirowanie w prawą stronę. Ja wiruję w lewo, żeby sprawdzić, jaka jest różnica. Rozkładamy szeroko ręce, mięśnie brzucha naprężamy, przytrzymujemy sylwetkę i zaczynamy. Z oddychaniem, z uśmiechem wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie. Zatrzymaj się. Stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców, oddychaj do brzucha. A jak już poczujesz, że wirowanie w głowie ustało, to powoli przejdź na matę. Popij wodę i połóż się na plecach do rytuału drugiego. Ułóż się wygodnie, ręce leżą wzdłuż ciała swobodnie, kręgosłup cały przyklejony do podłogi. Palce stóp zadarte tak, żeby pięty uniosły się nad podłogę i na wdech unieś głowę i pociągnij palcami nogi w górę, starając się, żeby kolana były wyprostowane. A z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. Trzy. Zamknij oczy i skup się na ciele. Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem. Wydech. Osiem. Wydech. Dziewięć.
Wydech. Dziesięć. Wydech. Jedenaście. Wydech. Dwanaście. Wydech. Trzynaście. Oddycham całą sobą. Wydech. Czternaście. Wydech. Piętnaście. Wydech. Szesnaście. Wydech. Siedemnaście. Wydech. Osiemnaście. Wydech. Dziewiętnaście. Wydech. Dwadzieścia. Wydech. Dwadzieścia jeden. Wydech. Rozluźnij, przewróć się na bok. Powoli podnieś za pomocą rąk, popij wodę i uklęknij do trzeciego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, palce stóp oprzyj o matę. Sylwetkę wyciągnij mocno w górę, dłonie oprzyj o pośladki i opuść głowę w dół. I na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągnij do siebie łopatki i odchyl głowę do tyłu. Na tyle, na ile czujesz, że jest to dla Ciebie komfortowe. A z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy. Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem. Wydech. Osiem. Wydech. Dziewięć. Wydech. Dziesięć. Wydech. Jedenaście. Wydech. Dwanaście. Wydech. Trzynaście. Wydech. Czternaście. Wydech. Piętnaście. Wydech. Szesnaście. Oddycham całą sobą. Wydech. Siedemnaście. Wydech. Osiemnaście. Wydech. Dziewiętnaście. Wydech. Dwadzieścia.
Wydech. Dwadzieścia jeden. I z wydechem rozluźnij, pokręć głową, pokręć ramionami, żeby rozluźnić kark. Popij wodę. I usiądź do czwartego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder. W miarę możliwości wyprostuj kolana, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o matę przy biodrach, skieruj łokcie na zewnątrz i opuść głowę w dół. Na wdech unieś głowę i wypchnij biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy. Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem. Wydech. Osiem. Wydech. Dziewięć. Wydech. Dziesięć. Wydech. Jedenaście. Wydech. Dwanaście. Wydech. Trzynaście. Oddycham całą sobą. Wydech. Czternaście. Wydech. Piętnaście. Wydech. Szesnaście. Wydech. Siedemnaście. Wydech. Osiemnaście. Wydech. Dziewiętnaście. Wydech. Dwadzieścia. Wydech. Dwadzieścia jeden. I wydech. Usiądź swobodnie, strzepnij dłonie, rozluźnij nadgarstki. Zapleć palce, pokręć nadgarstkami w przód i w tył. Popij wodę.
I do piątego rytuału połóż się na brzuchu. Rozstaw nogi na szerokość bioder, palce stóp oprzyj o matę w prostszej wersji. Możesz oprzeć ręce na łokciach, żeby nie obciążać nadgarstków. Unieś do góry brodę, podnieś ciało w górę i na wdech wypnij pośladki, naprężając nogi i grzbiet. A w trudniejszej wersji oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej, unieś brodę do góry, całe ciało podnieś nad matę. Możesz ewentualnie pozostawić kolana. I na wdech przenieś w górę pośladki, skieruj łokcie na zewnątrz w obu wersjach ćwiczenia. Broda dąży do mostka, kolana mogą być lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. Trzy. Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem. Wydech. Osiem. Wydech. Dziewięć. Wydech. Dziesięć. Wydech. Jedenaście. Wydech. Dwanaście. Oddycham całą sobą. Wydech. Trzynaście. Wydech. Czternaście. Wydech. Piętnaście. Wydech. Szesnaście. Wydech. Siedemnaście. Wydech. Osiemnaście. Wydech. Dziewiętnaście. Wydech. Dwadzieścia. Wydech. Dwadzieścia jeden. I z wydechem uklęknij. Usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, wyciągnij ramiona do przodu, oprzyj czoło o matę i oddychaj do brzucha.
Powoli się podnieś, popij wodę. I do ćwiczenia dodatkowego połóż się na plecach. Nogi pozostają ugięte w kolanach, odstawione mniej więcej o krok od pośladków, ustawione na szerokość bioder. Ręce swobodnie leżą wzdłuż ciała i unosimy do góry biodra. Zaciskamy pośladki, staramy się, żeby biodra pozostawały cały czas na tym samym poziomie i odwodzimy od siebie kolana i przewodzimy. Wdech i wydech. Wykonuj to ćwiczenie w swoim tempie. I rozluźnij. Pokręć trochę biodrami, żeby porozluźniać mięśnie. Przewróć się na bok, podnieś, popij wodę i połóż na brzuchu do deski. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. Ręce oprzyj na łokciach i wytrzymaj w pozycji deski tak długo, jak długo możesz, a ja nastawiam czas na sześćdziesiąt sekund.
Zaczynamy. Unieś ciało w górę. Zawiń kość ogonową mocno pod siebie. Wyprostuj plecy. Przytrzymaj mięśniami brzucha sylwetkę. Zaciśnij mocno pośladki. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Cały czas oddychaj i uśmiechaj się. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i rozluźnij. Połóż się wygodnie. Oprzyj głowę na dłoniach, zamknij oczy, pozwól ciału się zrelaksować, chociaż przez chwilę. Skup się na oddechu i na tym, żeby swobodnie przepływał przez całe ciało. Oddychaj do brzucha. Pozwól, żeby oddech po kolei rozluźniał poszczególne partie Twojego ciała. Zacznij od stóp. Następnie rozluźnij łydki, uda, pośladki, odcinek lędźwiowy kręgosłupa, brzuch, plecy, barki, ręce, kark, głowa. Rozluźnij mięśnie czoła, puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom. Pozostań chwilę w uważności na swoje ciało. Cały czas oddychaj.
Podziękuj sobie za dzisiejszą gimnastykę. Uśmiechnij się do siebie. Wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do Ciebie wraca. Powoli otwórz oczy, zacznij poruszać całym ciałem, podnieś się, przeciągnij, popij wodę i zapraszam na chwilę gimnastyki twarzy. Znajdź sobie wygodne miejsce, takie żeby plecy były wyprostowane, łopatki, ramiona ściągnięte w dół, lekko uniesiona do góry broda. Popracujemy nad mięśniami okrężnymi wokół ust i będziemy nadmuchiwać policzki i całą jamę ustną najbardziej jak tylko można. Chwilę wytrzymujemy w tej pozycji, a następnie wciągamy je do środka. Na wciągnięcie jest wdech, a przy napełnieniu wydech. I tak dziesięć razy. Zaczynamy.
I rozluźnij. Poruszaj ustami. Popij wodę. I na dzisiaj to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję za wspólną gimnastykę. Dziękuję za to, że jesteście, że zostawiacie łapki w górę, serduszka, komentarze. Jest mi bardzo miło razem z Wami ćwiczyć. A jeżeli macie ochotę, ochotę popracować nad napięciami, które znajdują się w Waszych ciałach troszeczkę więcej, to zapraszam Was dzisiaj o godzinie dwudziestej, jak w każdy czwartek, na taniec terapeutyczny online. I dzisiaj właśnie napięciami będziemy się zajmować i będziemy je wytańczać z ciała. Jeżeli macie ochotę, informacje znajdują się w opisie do tego filmu, a ja już dzisiaj życzę Wam pięknego dnia i widzimy się jutro o tej samej porze. Do zobaczenia.